To jest.
Ten skam na dwie dychy, na 25 ziko będzie. Skam na 25 ziko.
<laughs> Nie no dobra, bo jeszcze.
Rozstrachu. No bo jedzenia nie będzie, zapomniałem, dobra.
Dobra, ogarnij się.
O, widzisz, widzisz? Widzisz, jaki obsrany już, bo na chleb nie będzie.
<laughs>
Przez to, że ja wziąłem 25 ziko, to nie będą mieli co jeść przez, nie wiem, 3-4 dni.
No.
Bo ja nie tarczę, kurwa.
I na śniadanku nie będzie chleba ze smalcem, co Rose?
No nie tarczy najgorzej. Nie będzie chleba z smalcem, będzie nic. A na smalec odkładali 2 tygodnie.
I teraz składali 2 tygodnie jeszcze na chleb, nie?
Więc wiesz.
I Rose to wydał.
No i raz wziął i nie wydał. I teraz taka lipa jest.
No.
A matura do niego tako: Purli, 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 purli.